Witam was serdecznie z tej strony Halavander i gramy tym razem w Grey Garden. Jest to gra RPG Maker, typu RPG Maker i zdziwiło mnie, a nawet miło zaskoczyło, że to są twórcy IB. Zawsze będę wspominał dobrze IB, bardzo pozytywnie i o ilekroć widzę logo twórców właśnie IB, robi mi się ciepło na sercu i od razu dostaję dużą dozę zaufania do danej gry. Tak czy inaczej, nic o tej grze nie wiem, naprawdę. I chyba po prostu zacznijmy grę. Zobaczmy, o czym jest, bo naprawdę nie mam pojęcia. Pewnego razu, once upon a time, tak, pewnego razu był pewien świat. Miał dwie grupy, czyli był podzielony na dwie grupy, powiedzmy. Były dwie grupy, które sprowadziły destrukcję na siebie. Czemu niszczą? Czemu niszczyli? Czemu zabijali? Powodem musi być been lost to time? Nie rozumiem. The reason must have been lost. A, powód prawdopodobnie zagubił się z czasem. Jednak bez wątpliwości powód nie ma znaczenia. Jednak długi konflikt i zniszczenie, ich bitwa długo się tego ciągnęły. Jakby przez wieczność. O czym jest ta gra? Mam nadzieję, że nie jest gra za głośno. Pod koniec wojny zdecydowano się na pokój. Zdecydowali się razem koegzystować. Razem ustanowią pokój. Ustanowili pokój. Folly? Niektórzy pomyślą, że to głupie? Niektórzy myślą, że tak jest najlepiej. Rozpoczęła się długa era pokoju. I tak mijał długi, długi czas. No, długi okres czasu. Ale period of time to jest... Nie, po prostu okres. To jest masło maślany okres czasu. Minął długi czas. O czym jest ta gra? Bo nie jestem do końca pewien. Czekajcie, przesunę tutaj kawałeczek, okej. Ptaszki. <laughs> Nie no, przesadzam. Grey Garden nawet widzę koloru jak...
Jakimi kwiatkami będę dzisiaj? Nie. Jaki to kwiatek będzie dzisiaj? Jakie to kwiatki będą dzisiaj? Coś w rodzaju. Te są też ładne. Chodź, coś tutaj, nie ważne. Ten, tan, tan. Oczywiście w każdej grze, w każdym filmie. Josafire. Będą mówić Josa. O, to trochę późno z tego, z przedstawianiem się. Jestem Josafire. Po prostu demonem pełnym energii. I uwielbiam bawić się w ogrodzie. Wow. O co tu chodzi? To chyba nie jest horror. Pa, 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 pa. Ach, piękna pogoda jest dzisiaj. Jestem naprawdę ciekaw, o co chodzi. Ha, chyba powinienem się zbierać. Jep. Podstawowy confirm. To jest normalne, tak, rozumiem. Mhm. A nie mogę się poruszać strzałkami? Nie? Nie, no mogę, okej. Mamy kwiatek, ale po co mi? Kwiatek. Okej, na razie nie będę zbierał, bo chyba robię błąd, tak robiąc. Zbierając kwiaty. Jak na razie. Tu mogę wejść? Nie mogę. Dobra, wracamy do domu. O, gdzie muzyka? O, już się zacząłem, że coś się stanie zaraz. Zawsze pokazuje się na początku równowagę, a potem BUM! I po nas. Przepraszam, że krzyczę, ale boję się, że muzyka jest za głośno. Pa, pa, pam, pa, pa, pam. O Jezu, ale mi idzie gwizdanie. Normalnie gwiżdżę jak szalony. Teraz obschło mi w gębie. O, motylki. <gasps> What the fuck? To jest tego typu gra? A tak. 12 damage'a. Zwyciężyliśmy 10 punktów doświadczenia i 50 złota. You fucking kidding me? To jest tego typu gra? Rozpoczęcie lasu. Powalczmy. Nie wiem, czy to jest jakiś głupi żart, ale...
Czy ja mam jakieś życie swoją drogą? Nie zwróciłem uwagi nawet. Moment, moment, moment. Swoją drogą save. Od razu powinien zapisać. Tak, straciłem kilka punktów życia. Czy mogę coś zrobić z tymi kwiatkami? Nie, nie mogę. Nie sądziłem, że będzie tego typu gra. Magic? Nie mam żadnej magii. Nie, nie chciałem! Dodge. 2 damage'a. I po nim. Dziwna gra, od razu trochę sceptycznie jestem już nastawiony do niej. Na początku byłem bardzo przyjaźny, teraz nie lubię tego typu gry, gier. Naprawdę. To nie Pokemony. Coś tam jest. It's a bee. Wolę gry typu przedstawiające historię, jeśli chodzi o RPG Maker. A nie walki. Nie walczę z wami. Idę dalej. Będę żałował, ale trudno. A jak wejdę, to... Nie, nic się nie dzieje. Nie chcę walczyć tutaj. O, cześć Froze! O! E? A, bo Frozen jest zima, tak? A ona jest fire. To Froze. Jest... Szybko się denerwuje. I dość jest trudna do zniesienia. Ale jest naprawdę miłym aniołem. Moim najlepszą przyjaciółką. Czyli to są anioły i demony. Tak odchodzi o tę walkę. Tradycyjna walka dobra i zła. Poczekajcie moment. Mam potworne wrażenie, że jest za głośno. Muszę przyciszyć trochę. Okej. Przepraszam. Sądziłem, że tu cię znajdę. Szukałem ciebie, Joseph. Joseph. Aha. Dialo? Jak Diablo. Dialo ugotowała, albo gotowaniem, ciasto jabłkowe. I poprosił mnie do siebie. A nie, poprosił, żebym po ciebie przyszedł. Przyszła. A, czyli już gotowe. Dobra, ruszajmy. Go, go, go! Gron? No, coś w rodzaju, nie wiem. Naprawdę nie wiem, czego się spodziewać. Dawno już martwe drzewo. Coś w nim utknęło. No, jakiś miecz, z tego co widzę.
Nie no, bez sensu. Nie, jeśli naprawdę jest wymagana walka, ale tak mocno. Nie wiem, kurde. Nie mam po co tam iść. Nie ma... Nie ch... Ach, kurde, przepraszam, że tak wałkuję ciągle temat, ale... Nie lubię tego, czego... I będziemy teraz walczyć pewnie z kimś. A! No. O! <laughs> Ta się przejęła. O, boli! Czemu tam w ogóle jest dziura? Krwawie! Froze! Cicho! Tylko majaczysz, czy tam gadasz bzdury. Uzdrowię cię, okej? Tylko wyjdź z tej dziury. Nie mogę, nie potrafię latać. Okej. Okay. Nie kliknąłem nic. Gra. Nie wiem, jak to tego tłumaczyć w sumie Gran. Nie zgadnę, ona wleci, uratuje ją. Dialog. Zastanawiam się, czy nie zrobiłem za dużo? Nie zrobiłem za dużo, czy za mało? Jakoś tak? Aniołek jaki tam. Dziwna sprawa. Trochę dziwna gra. Shilan. Kilan to jest powiedzieć? Prawda. Czy Fire je, dużo je. Prawdopodobnie nie jest nie za dużo zrobiłem. Zrobiłam. Ding dong. A, przyszły. Jesteśmy! Ciasto gotowe. Woo! Uwielbiam twoje ciasto. Co z tymi ranami? A, wpadła do dziury. O to chodzi właśnie. Froze musiała mnie połatać. <laughs> Zastanawiam się, czy kiedykolwiek będzie można wyleczyć się swojego clumsiness. Clumsy, no z takiego, no, ciapowatości, no, powiedzmy. Najpierw musiałaby zginąć. <laughs> No Jezus Maria. Nie. Poprawię się, prawdopodobnie. A cóż. Częstujcie się, wszyscy. Jeee! To się grał w jakąś interaktywną mangę, albo bardziej interaktywny anime.
A czekaj, teraz Joseph Fire tylko. Ja. Diallo. To Diallo. Bardzo nieźle gotuje. Bardzo dobrze gotuje, no bardzo nieźle. Jest trochę tajemnicza. Mieszka z Kilan. O co chodzi w tej... Zupełnie nie łapię, o co chodzi w tej grze, wiecie? Kilan. Jest naprawdę cicha. Prawdę powiedziawszy, nigdy nie widziałem, żeby się odezwała. Mieszka z Diallo. Diallo. Mogę się robić? A, mogę zjeść. Tak, zjedzmy. Co chodzi w tej grze? Pychota! Skąd masz taki apetyt? A, to nic takiego, naprawdę. To nie był komplement. Wydajesz się być jakoś zadowolona ostatnimi czasy, Joseph? Joseph? Nieprawda. Nie, no, nie wiem, czy tam o co znaczy. Nie wiem, o co chodzi, serio. Przepraszam, źle przetłumaczyłem. Niezadowolony. Nie, chyba nie chodzi o zadowolenie. Cóż, jeśli, nawet teraz jak o tym mówisz... A, się przytyło chodzi. No, jajks, muszę poćwiczyć. Ale wciąż będę jadła. Naprawdę? Nie, really. Kurde, nie wiem, o co chodzi w tej grze! Nie rozumiem! Koniec? A nie. I tak to jest szczęśliwa opowieść o żyjących aniołach i demonach w harmonii. Do kogo mówisz? Zapomnij. Coś się... A, bo to jest cały czas równowaga pokazana i zaraz... Grave Village. Co tam, Froze? Cóż. Chyba zgubiłem swój zegarek. Gdzie? Już go zgubiłem, kiedy jedliśmy. Kiedy jedliśmy nie zegarek, tylko ciasto Dajo. Dialo. Powinien być gdzieś niedaleko lasu. Poszukajmy go razem. Wybacz. Ale co wybacz? Nie rozumiem. Nie rozumiem. Mapa.
Anioł. Szkoła jest straszna, ale nie jest tak źle. Demon. Relaksuję się codziennie. Wow, nie rozumiem. Wie co? Chyba odpuszczę sobie tę grę. Witaj. Strawberry. Nie. To gra nie dla mnie. Weapons? Nie, nie, słuchajcie. Nie, przepraszam was serdecznie. Nawet nie wiem, czy to wyślę. W sumie, kurde, nie wiem, jeśli wyślę, to po prostu was przepraszam serdecznie. To nie jest gra dla mnie, nie lubię tego typu gier. Nie będę grał, po prostu. Bo nieważne, jak super jest fabuła i tak dalej, a po prostu lubię sam przekaz. Ja nie lubię. To nie jest mój styl gier po prostu. Bo ja wiem i nie nagram tego dalej, ponieważ wiem, że ja tego nie będę potrafił dobrze nagrać. Po prostu, po prostu, nie będę owijał w bawełnę. Przepraszam was serdecznie, no ale muszę wam się pożegnać. Dziękuję wam za propozycję, naprawdę, podszedłem do niej, ale to nie jest mój typ gier. Przepraszam was serdecznie. Także jak wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnych filmach. Siemanko.